Szanowny panie prezydencie, zapraszam na scenę i uprzejmie proszę pana prezydenta o złożenie podpisu pod dokumentami kierującymi do Sejmu projekt ustawy o zmianie niektórych ustaw w celu obniżenia kosztów energii elektrycznej oraz finansowaniu systemów wsparcia energetyki ze środków z handlu uprawnieniami do emisji CO2. Bardzo dziękuję, panie prezydencie. Uprzejmie proszę o zabranie głosu.
Drogi Panie Ministrze, Pani Minister, Szanowni Państwo, przedstawiciele polskiego parlamentu. Na samym początku chciałbym powiedzieć, że działamy w konkretnych możliwościach i w konkretnych okolicznościach. Ja nie zmieniam swojego planu, który realizuję na niwie dyplomatycznej i międzynarodowej i nadal uważam, że Zielony Ład i zielone podatki ETS po prostu powinny zostać odrzucone i wówczas nie mielibyśmy, drodzy Państwo, problemów społecznych, które sygnalizują nam z jednej strony polscy mieszkańcy, obywatele, ale także polscy rolnicy czy polskie przedsiębiorstwa. Więc to jest w sposób naturalny cel, który realizuję także z moimi partnerami z Grupy Wyszehradzkiej czy innymi partnerami, z którymi rozmawiałem już jako prezydent Polski, przedstawicielami inicjatywy Trójmorza. W związku z tym powtórzę jeszcze raz, drodzy Państwo, Zielony Ład i zielone podatki ETS powinny zostać odrzucone, ale dziś odrzucone nie są. Dziś odrzucone nie są i działamy w konkretnych okolicznościach. Stąd moja inicjatywa ustawodawcza, którą rzeczywiście zapowiadałem jako kandydat na urząd prezydenta Rzeczpospolitej w początku roku 2025. I grupa ekspertów pracowała nad tymi rozwiązaniami od początku tego roku. Bardzo dziękuję panu ministrowi Karolowi Rabendzie, pani minister Wandzie Buk i wszystkim państwu, którzy przygotowywaliście konkretne, wielopłaszczyznowe rozwiązania, jakie dziś kieruję do polskiego Sejmu. Polacy, drodzy Państwo, płacą zbyt wiele za energię elektryczną i jest to niezrozumiałe dla mieszkańców 14 milionów gospodarstw domowych. Kto jak nie prezydent Polski ma się ujmować właśnie za tymi, którzy płacą zbyt wysokie ceny za energię elektryczną. Zbyt wiele za energię elektryczną wciąż płacą polscy przedsiębiorcy, a te ceny przecież uruchamiają cały krwiobieg gospodarczy państwa polskiego. To rzecz oczywista, szczególnie w gronie ekspertów, że jeśli przedsiębiorca płaci zbyt wiele za prąd, to konsument płaci zbyt wiele za to, co wyprodukuje przedsiębiorca. W takiej sytuacji, drodzy Państwo, nie można żyć, a tymczasem widzimy, że polski rząd, polski premier i opinia publiczna żyje igrzyskami, a nie realnymi problemami Polek i Polaków. Jesteśmy bowiem w sytuacji, w której dewastowane są polskie finanse publiczne, Polacy płacą zbyt wiele za prąd, czego dotyczy nasze dzisiejsze spotkanie, a nielegalnie funkcjonujący prokurator krajowy ściga byłego ministra sprawiedliwości. Minister finansów, który za tą tragedię finansów publicznych odpowiada, mówi, że jedynym sensem jego istnienia, mam nadzieję, że w polityce, a nie w życiu prywatnym, jest rewanż wobec tych, którzy byli wcześniej. W związku z tym jako prezydent Polski chcę powiedzieć, że reprezentuję wyłącznie i tylko interes Polaków i skupiam się na tym, co dla Polaków jest ważne, a są to właśnie ceny prądu, kolejki do lekarzy, kolejki do lekarzy pacjentów onkologicznych. Powinniśmy zajmować się sprawami dobrobytu państwa polskiego. A jak spojrzymy, drodzy Państwo, na arenę międzynarodową, to widzimy, że Polska w roku 2025 stanęła na niechlubnym podium wzrostu cen energii elektrycznej. Większe wzrosty, w Polsce te wzrosty wynosiły 20% cen energii elektrycznej. Większe wzrosty były tylko w dwóch państwach w Europie, w Irlandii 25,9% i w Luksemburgu 31,3%. Tak być nie powinno. Musimy zająć się sprawą zasadniczą dla polskiej gospodarki i dla Polaków. Dzisiaj w Unii Europejskiej Polska jest, drodzy Państwo, drugim państwem z największymi cenami energii elektrycznej po Czechach, a w 2025 roku w kilku państwach udało się nawet obniżyć ceny energii elektrycznej, choćby w Finlandii czy na Cyprze. Dlatego zobowiązany swoim słowem wobec wyborców z jednej strony, odpowiedzialny za los polskich przedsiębiorstw i Polaków, wyszedłem z inicjatywą ustawodawczą, która opiera się właściwie, drodzy Państwo, na czterech strategicznych punktach, jakie proponujemy. O tym więcej powie pani minister Wanda Buk i pan minister Karol Rabenda. Proponuję nie tylko tarczę, ale tym razem proponuję jako prezydent Polski realny miecz do wycięcia z rachunków, polskich rachunków, rachunków Polaków na energię elektryczną, tych obciążeń, których Polacy ponosić nie powinni. A dzisiaj za transformację energetyczną Polacy, drodzy Państwo, płacą, jak wiemy, podwójnie. Ta strategia opiera się na czterech filarach. Przede wszystkim na likwidacji dodatkowych opłat, a więc na likwidacji opłaty OZE, opłaty mocowej, opłaty kogeneracyjnej i opłaty przejściowej. Trzeba te opłaty po prostu wyciąć z rachunków na energię elektryczną. Drugi filar to ograniczenie kosztów certyfikatów. Trzeci obniżenie opłat dystrybucyjnych i czwarty zmiana zasad bilansowania systemu, tak by jego koszty pokrywały tylko podmioty powodujące jego niezbilansowanie. Musimy wrócić także, drodzy Państwo, do 5% stawki VAT za prąd. To się udawało w czasie tarczy antyinflacyjnej i to jest kierunek, jaki rysuje właśnie moja propozycja ustawodawcza. Efektem tych wszystkich zmian, szanowni Państwo, będzie to, że ponad 800 zł polskie rodziny rocznie będą mogły oszczędzić na rachunkach za energię elektryczną w gospodarstwach domowych. I wiem, że zaraz odezwie się, drodzy Państwo, wielu ekspertów, polityków i krytyków, mówiąc, że jest to ograniczenie możliwości działania polskiego rządu i kolejna propozycja prezydenta, która będzie obciążać budżet państwa polskiego. Budżet państwa polskiego na tym nie straci, bowiem środki z ETS zostaną po prostu przekierowane. I dla tych, którzy są, drodzy Państwo, wyznawcami prymatu europejskich rozwiązań, ja nim oczywiście nie jestem, przypominam, że jest to ruch zgodny z polityką klimatyczną Unii Europejskiej. Już od roku 2024 100% środków z ETS powinno służyć finansowaniu transformacji. To jest zgodne z zasadami unijnymi i jest zgodne z zapowiedziami polskiego rządu z roku 2024. Dlatego zwracam się do wszystkich środowisk politycznych w polskim parlamencie, aby podjąć jednogłośnie tą ustawę, przyjąć ten projekt, który sprawi, że usystematyzujemy polski rynek energii elektrycznej, a Polacy będą płacić mniej za prąd. Dziękuję Państwu bardzo.
Bardzo dziękuję, panie prezydencie.